Dzień dobry, Anna Dąbrowska z Domu Maklerskiego DIF Broker. Dzisiaj 5 kwietnia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Tematem spotkania jest pytanie, czy giełda znowu zaskoczy wszystkich? Zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Czyli tak jak w tytule, czy giełda zaskoczy wszystkich? Czyli uwagę inwestorów przykuwają dwa tematy głównie, jeśli chodzi stricte o giełdę, czyli zmiana polityki monetarnej Fedu i temat odwróconej krzywej dochodowości. Dlatego chciałam się odnieść do tych dwóch tematów. Pod linkiem do wideo, pod wideo jest link do strony DIF Broker, gdzie umieściliśmy taką oto analizę. Jest to wykres odwróconej krzywej rentowności. Czyli o co chodzi? Jest to różnica pomiędzy dwuletnimi obligacjami a dziesięcioletnimi obligacjami, ich rentownością. W tym momencie widzimy, iż wykres znajduje się blisko zero i to właśnie jest moment, kiedy zaczyna się mówić o krzywej rentowności. Natomiast to, co jest ważne, to czas, momentum, kiedy zaczynają się problemy, kiedy zaczyna zbliżać się recesja. A jeśli właśnie zagłębimy się w takie szczegóły, dowiemy się, iż ma to miejsce nie kiedy krzywa kieruje się w dół, tylko dopiero później, gdy krzywa zaczyna wychylać się do góry. A jeśli to wiemy, to wiemy, iż mamy wtedy okno czasowe jeszcze przed nami, które wynosi nierzadko nawet rok, wiele miesięcy. I to widzimy, iż tak się stało w przeszłości. Czyli mamy tutaj 2020, taki przypadek, i później tutaj wcześniej 2007, 2008. Recesja, spadki gwałtowne na giełdzie były dopiero później, tak? Tutaj, gdy krzywa wychylała się do góry. Na giełdzie bardzo i przy inwestycjach bardzo ważne, żeby być po właściwej stronie rynku, tak? Czyli to nie sztuka być cały czas poza giełdą. Natomiast gdy jest czas, aby być na giełdzie, to warto na niej być, tak? Żeby nie być poza giełdą, jeśli nie ma do tego potrzeby, tak? Generalnie media głównego nurtu zawsze straszą. Cokolwiek, tak i oni na tym zarabiają, tak? I my jako ludzie jesteśmy nastawieni na wyszukiwanie rzeczy, które są dla nas zagrożeniem. Tak działa nasz umysł. A media zarabiają na naszej uwadze. Także jeśli serwują nam strach, to tak naprawdę kupują naszą uwagę, ale nie jest to najlepsza metoda, aby budować w oparciu o takiego doradcę inwestycyjnego swój portfel, tak? Czyli media głównego nurtu nigdy nie będą naszym sprzymierzeńcem, jeśli chodzi o inwestycje, tak? Jeśli nawet spojrzymy na Nie bądźmy gołosłowni, przejdę na wykres. Jeśli spojrzymy na wykres indeksu S&P 500 z ostatniej tutaj hossy, zmierzmy tutaj, jeśli chodzi o tylko od linii trendu wzrostowego, którą tutaj mam narysowaną, 2009 do szczytu, to mamy 400% wzrostu. Czyli któż byłby w stanie utrzymać taką inwestycję, śledząc to, co mówią media. Media zawsze znajdą coś, czego mamy się bać, obawiać, zaraz będzie krach na giełdzie, spadki i tak dalej. A to tak nie do końca jest, jak widzimy zresztą na wykresie. Czyli jeśli odniesiemy się stricte do krzywej rentowności, fajnym właśnie wykresem jest ten na naszej stronie, który pokazuje, iż owszem, krzywa rentowności zapowiada recesję, natomiast gdy je się wychyla, a nie gdy kieruje się do zera. Czyli to daje nam czas, okno czasowe, którym właśnie teraz dysponujemy. Okay? Drugą kwestią jest to obawy przed zmianą polityki Fedu. Nie zapominajmy, iż ostatnia hossa cała z ostatnich 10 lat napędzana jest dodrukiem Fedu, tak? Czyli łatwą polityką pieniężną Fedu, a już bardzo jest to nasilone od czasu pandemii COVID, tak? Czyli tutaj widzimy 2020, bilans Fedu podwoił się. I czyli ten dodruk, tutaj widzimy bardzo mocno rosnący wykres bilansu Fedu i tak samo rośnie gdzieś tam S&P 500 i giełda amerykańska, tak? Można powiedzieć, nawet jest to kalka. Czyli tu jesteśmy, jeśli spojrzymy na bilans Fedu w długim terminie. Jeśli sobie zawęzimy do wykresu rok, to widzimy, tak, nie widzimy zmian. Mimo iż Fed informuje nas, iż obawia się o rosnącą inflację i tutaj chce coś zrobić, to tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, mało robi, dlatego że przyczyną inflacji jest dodruk, a nijak nie zmniejszany jest dodruk, a wręcz przeciwnie, wojna Rosja-Ukraina daje kolejny powód do dodruku. Także nie widzimy zmiany w dodruku Fedu. Tak? Widzimy tutaj wykres w dalszym ciągu cały czas rośnie. Od listopada bardzo mocno się właśnie mówi o zmianie polityki, natomiast tej zmianie polityki nie ma. Wykres cały, cały czas rośnie. Czyli to wiemy, tak? Czyli te dwie kwestie, które bardzo spędzają sen z oczu inwestorów, niekoniecznie są takie, jakie je malują, jeśli zagłębimy się w szczegóły, do czego bardzo serdecznie zapraszam, do głębszej analizy wszystkich informacji. Okay? Czyli po tym wstępie, takim wstępie, żeby dać pewną perspektywę, Zapraszam do części analizy technicznej. Czyli przejdę dla odmiany do indeksu także szerokiego, natomiast jest to indeks akcji technologicznych NASDAQ. Czyli jesteśmy tutaj, tu jesteśmy, tak jak sobie tutaj wcześniej napisałam. Nastąpił bardzo gwałtowny wzrost, który z pewnością zaskoczył wielu. Czyli po korekcie, która tak naprawdę była spowodowana tym, iż Fed miał zmienić politykę stóp procentowych, tutaj w samym dołku tej korekty Fed ogłosił tę zmianę i rynek przyjął to bardzo pozytywnie, tak? Czyli mamy bardzo szybkie wzrosty rzędu 15%. Przypominam, nie jest to mało, dlatego iż statystycznie giełda rośnie w ciągu całego roku 10%, czyli taki wzrost, no nie możemy go ignorować. Czyli tu jesteśmy. Jeśli chodzi o spojrzenie z wykresu tygodniowego, to te odbicie nastąpiło po korekcie, która sprowadziła notowania do górnego ograniczenia kanału wzrostowego z ostatniej dekady. Czyli jest to z punktu widzenia analizy technicznej kluczowy poziom. Jest to kluczowy poziom i nastąpiło bardzo dynamiczne odbicie, czyli tutaj jesteśmy, to są fakty, tak? Co dalej? To już jest historia. Co dalej? Dalej tutaj na tych poziomach, gdy panował ten bardzo duży strach, było wyprzedanie, był też bardzo dobra relacja ryzyka do zysku, tak? To właśnie takich sytuacji inwestorzy lubią najbardziej i jeśli umieją je wykorzystywać, to jest to bardzo komfortowa sytuacja. Natomiast to już jest historia i notowania poszybowały do góry i jesteśmy tutaj. Teraz co dalej? Nie można wykluczyć korekty, tak? Jeśli nastąpiłaby korekta, to z powrotem relacja do zysku dla nowych inwestycji poprawiłaby się. Natomiast nie można na nią liczyć, tak? Nie, ta korekta ewentualna nie jest czymś gwarantowanym, także może będzie, może nie będzie. Jeśli by była, to można by mieć ponownie lepszą relację ryzyka do zysku. W tym momencie rynek jest no nie jednakże wykupiony, tak? Po tak dynamicznym ruchu naturalna gdzieś tam byłaby korekta. Czy ona będzie, tego też nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Bardzo silny ruch wzrostowy. Pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie obraz techniczny, nie tylko techniczny. W długim terminie, jak widać, trend jest bardzo silny dla giełdy amerykańskiej szerokiego rynku i nie widzimy tutaj żadnych sygnałów, żeby trend był zakończony, patrząc na przykład z punktu widzenia analizy technicznej. Czyli to widzimy, tu jesteśmy, czy giełda zaskoczy wszystkich? Zobaczymy, tak? Pożyjemy, zobaczymy. Czyli to jest szeroki rynek amerykański, później NASDAQ, akcje technologiczne. Przejdźmy dalej do wykresu ARK. Jest to fundusz, który posiada w swoim portfelu spółki wysoko innowacyjne, czyli tutaj bardzo wysoko technologiczne, innowacyjne technologie i tak naprawdę ten sektor notuje bardzo dużą, wysoką korektę od początku zeszłego roku. Czyli tutaj na skutek obaw przed zmianą polityki Fedu właśnie, iż będzie podwyższał stopy procentowe, takie spółki zanotowały olbrzymie straty, korektę, która sięgnęła tak naprawdę rzędu 70%. Czyli tutaj jesteśmy teraz, korekta w takim kształcie impuls, odbicie, impuls. Ten ruch jest bardzo charakterystyczny dla wielu różnych akcji z tego sektoru. Czyli tutaj jest na przykład ARK, ale także inne, na przykład zielona energia, także jest w tym samym kształcie, ma korektę. W tym momencie widzimy pojawiające się momentum wzrostowe, dlatego iż tutaj została przełamana linia trendu spadkowego i mamy wzrosty, czyli to jest ARK. Jeśli zobaczymy na zieloną energię, na fundusz TAN, widzimy bardzo duże prawdopodobieństwo, tak? Czyli też korekta od początku 2021 i w tym momencie pojawione się momentum wzrostowe. Jeśli chodzi o zieloną energię, jest to także jeszcze jeden powód, czyli wojna Rosja-Ukraina, tak? Czyli ta potrzeba przejścia na źródła odnawialnej energii stała się priorytetem w tym momencie, na pewno dla Europy, ale generalnie także dla świata, aby się uniezależnić od Rosji. Czyli coś, co gdzieś tam widzieliśmy, iż taki jest kierunek, chcemy tam iść, stał się bardziej priorytetem dla nas, tak? I widzimy, iż jest to, znajduje także odzwierciedlenie w wykresach szeregu akcji czy funduszy, tak jak na przykład TAN, czy energia z wiatru mierzona Vestas Wind System, tutaj akcje duńskie, tak? Tutaj widzimy też są wzrosty. Także widzimy momentum w funduszach uzyskiwana energii z wodoru, czyli tutaj też to są, obydwa są bardzo nowe fundusze, także tutaj analiza techniczna nie za bardzo można zrobić. Mogę pokazać tylko wykres i momentum, który jest w danym momencie.
Ok, jeśli mówimy o zielonej energii, to oczywiście Tesla też jest bardzo silnie powiązana, dlatego iż Tesla to nie tylko firma samochodowa, także bardzo mocno jest związana z zieloną energią, właśnie z bateriami. I tutaj widzimy po korekcie, które mieliśmy przez ostatnie miesiące, Tesla jest tuż, tuż pod swoim szczytem wszechczasu. Jeśli Tesla, to Twitter, wczoraj tutaj niemało zamieszania, duże wzrosty, olbrzymie wzrosty dla Twittera. Elon Musk nabył 9% udziałów w Twitterze, tak? Czyli tutaj wzrost rzędu prawie 30% dla akcji Twittera. Jeśli spojrzymy sobie na notowania Twittera, widzimy znowu to samo podobieństwo. Korekta 60% od początku zeszłego roku do teraz, czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o kolejną firmę innowacyjną, wysoce technologiczną, że tak powiem. Ok, czyli to jest to. Jeśli chodzi o ropę, ropa bez zmian utrzymuje poziom wsparcia, czyli dopóki ten poziom wsparcia będzie utrzymany, to dalsze wzrosty są możliwe z tego poziomu. Przełamany, jeśli ten poziom by został, to otworzy to drogę do dalszych spadków. Także tutaj, jeśli chodzi o analizę techniczną, rysuje się to nam całkiem prosto. Uran, także surowiec, który przykuwa teraz uwagę inwestorów jako tutaj alternatywne źródło energii. Patrząc na wykres Cameco, widzimy stromą linię wsparcia, czyli dopóki ta linia wsparcia jest utrzymana, to dalsze wzrosty z tego poziomu są możliwe, tak? Widać tutaj ta linia jest stroma, więc tutaj popyt jest niemały. Ok, kolejnym funduszem na uran jest na przykład Sprott Physical Uran, dostępny na giełdzie w Kanadzie. Ok, jedziemy dalej. Bitcoin. Bitcoin w długim terminie tutaj znajduje się ponad poziomami wsparcia. W tym momencie wiele może się wydarzyć, natomiast jeśli chodzi o taką analizę, ostatnie przełamanie z poziomu trójkąta zaowocowało wzrostem. Mieliśmy cofnięcie i póki co jest obroniony ten poziom tego dawnego trójkąta, tak? Czyli tutaj ten poziom jest obroniony, tutaj narysowałam taki kanał wzrostowy. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie się rysować. Natomiast na razie wszystkie poziomy wsparcia, momentum jest utrzymane, jeśli chodzi o Bitcoina. No i dolar. Dolar, dolar, dolar. Dzisiaj zaprezentuję ten wykres inaczej, czyli wykres miesięczny. Zobaczcie, że to jest logarytmiczny i logarytmiczny, dokładnie. Miesięczny i logarytmiczny. I co tutaj widać? Widać wiele rzeczy, czyli widzimy trójkąt.
I tym samym widzimy poziom oporu, którym teraz właśnie dolar jest. Jeśli ten poziom oporu zostałby przełamany, to jednoznacznie, praktycznie otworzy to drogę do dalszych umacniania się dolara. Czyli nie możemy wykluczyć tego, iż dolar po prostu będzie się w dalszym ciągu umacniał. Mieliśmy też takie mocne ruchy wcześniej, czyli 2008 bardzo mocny wzrastał indeks dolara, 2014. W tym momencie ten ruch też jest zdecydowany. Nie jest to ruch, jaki mieliśmy tutaj wcześniej, tak? Jest to ruch taki szybki wzrost. Także tutaj jest zupełnie inna jest wymowa niż to było wcześniej 2018, 2019. Nie można wykluczyć dalszego umacniania się dolara. Niemniej jednak jest to poziom oporu, czyli jeśli jednakże dolar nie zdoła pokonać tej linii oporu, można notować, oczekiwać korektę z tego poziomu. Także tutaj to jest wykres miesięczny, czyli naprawdę bardzo szeroki obraz. Jedno nie wyklucza drugiego, czyli tutaj ten wykres może poszybować do góry, ale wcześniej zanotować korektę. Także należy obserwować to z niższych interwałów. Ja tutaj dzisiaj na wykresie miesięcznym i logarytmicznym chciałam tylko przedstawić, iż taki scenariusz generalnie jest możliwy, tak? Jeśli sobie zobaczymy na wykres dolara do złotówki, wielu inwestorów gdzieś tam odwleka decyzję przewalutowania i czeka właśnie na osłabienie się dolara względem złotówki. To osłabienie praktycznie już mamy, czyli jeśli zobaczymy sobie na dolar złotówkę, to ze szczytu, który mieliśmy w zeszłym miesiącu, spadek jest aż 10%, czyli nie mało. Teraz pytanie, czy możemy liczyć na więcej, tak? Czy to jest w ogóle realne? Jeśli spojrzymy na analizę techniczną, to tutaj jest taki poziom dla dolar do złotówki 4. To jest zaznaczone zieloną linią. 4 jest kluczowym poziomem dla tej pary walutowej, dlatego iż wielokrotnie ten poziom stanowił poziom oporu, tak? Oporu. Natomiast ten poziom oporu został dynamicznie przełamany, a jeśli tak, to ten poziom dawnego oporu już narysowałam na zielono, bo teraz jest poziomem wsparcia, czyli no, nie będzie tak łatwo zejść na poziomy, które mieliśmy wcześniej, dlatego iż no, mamy już nowe informacje, tak? Czyli mamy tutaj tuż, jesteśmy nad poziomem wsparcia, czyli te dalsze osłabianie się, spadki dla tej pary gdzieś tam będą miały problemy, tak? Chociażby z punktu widzenia tej linii poziomu 4, jak i tutaj kanału, który nam się powoli rysuje wzrostowego i widzimy, iż jest respektowany zarówno jeśli połączymy dołki, jak i górna część, czyli mamy kanał, tak? Czyli można się oczekiwać gdzieś tam ruchów w zakresie tego kanału, czyli 10% to też nie jest mało, jeśli chodzi o osłabienie się waluty. Ok? Są ok, dobrze, już dużo dzisiaj kwestii omówiłam. Na koniec złoto, srebro. Dobrze. Złoto, srebro, wykres godzinny, tak? Czyli tutaj przygotowałam spojrzenie w takim krótszym interwale czasowym, jakoś z dłuższego niewiele się dzieje. Czyli widzimy tutaj odbicie od poziomu wsparcia połowa marca, koniec marca i w tym momencie notowania są tutaj. To, co przykuwa moją uwagę, to to, iż mamy dwa odbicia. I tutaj jest poziom, ten szczyt jest niższy niż ten szczyt, czyli widzimy, iż słabość, widzimy słabość. Jeśli notowania po raz kolejny odwiedzą ten sam poziom wsparcia, prawdopodobieństwo odbicia maleje nam. Także teraz tak naprawdę złoto, jeśli chce utrzymać jakieś tutaj momentum do wzrostu, niejako musi wyjść niedługo z tego trójkąta do góry. Jeśli nie, to pogłębi się prawdopodobieństwo spadków. Czyli całkiem tutaj ciekawie się robi, jeśli chodzi o taką analizę w krótszym terminie, jeśli chodzi o złoto. A srebro znajduje się na kluczowym poziomie, czyli srebro niedawno pokonało linię trendu spadkowego, pokonało, natomiast szybko do niego wróciło i w tym momencie ma problemy z odbiciem z tego poziomu, a to jest kluczowe. Dlatego, że jeśli srebro nie zdoła pokonać, potwierdzić tego poziomu, to wróci poniżej i wtedy będziemy mieli do czynienia z fałszywym wybiciem, a fałszywe wybicie jest no, na pewno niedobre dla wzrostów, czyli tutaj kluczowy poziom, jeśli chodzi o notowania srebra. Czyli jak zwykle na giełdzie dzieje się bardzo dużo, czyli temat dzisiejszy, czy giełda zaskoczy wszystkich. Zapraszam do szerokich przemyśleń, jeśli chodzi o giełdę jako całość. Równocześnie, jeśli materiał się podoba, zapraszam do pozostawienia lajku, dzielenia się kanałem, subskrybowania kanału i pozostawienia wszelkich komentarzy. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.